I wracam do wątku odwagi, tym razem od strony tchórzostwa. Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska, jestem trenerką biznesu, mentorką menedżerów i coachem. W podcaście, do którego Cię serdecznie zapraszam, obalam mity dotyczące asertywności i dzielę się doświadczeniem, jak zachowania asertywne wspierają budowanie relacji i biznesu. Zapraszam do słuchania. Cześć! Dziś zapraszam Cię do odcinka na temat tchórzostwa. W ogóle temat odwagi podjęłam w czwartym odcinku, czyli w jednym z pierwszych odcinków Asertywności przy kawie. Natomiast jestem urzeczona musicalem, na którym byłam pod koniec października. Musicalem Janusza Józefowicza Mistrz i Małgorzata, na którym byłam w Studio Buffo. I wracam do wątku odwagi, tym razem od strony tchórzostwa. I na początek Mistrz i Małgorzata. Nie we wszystkich tłumaczeniach wątek tchórzostwa jest rozwinięty. I sprawdzałam to kilka razy. Poszukałam cytatów w wydaniu książki, którą mam. Cytatu właśnie o tchórzostwie i odwadze i w mojej książce tego nie znalazłam. I mówię, coś jest nie tak, więc zaczęłam szukać i, i w końcu dotarło do mnie, jak to jest. No, po pierwsze, Bułhakow część książki spalił, część powieści spalił, więc nie jest prosto znaleźć faktycznie wszystkie źródłowe dokumenty. Później była cenzura, w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych była cenzura, więc pewne książki były ocenzurowane i nie wszystkie w związku z tym mają rozbudowany ten wątek rozważań Piłata, który no, ma wątpliwości, który tchórzy, a później nie każde z tłumaczeń ma dialog o tchórzostwie właśnie Piłata z Jeszuą. Natomiast w niesamowicie rozwiązane sceny u Józefowicza, przewspaniałe efekty, wymowa tej sztuki była dla mnie przeogromna i trzyma mnie ta sztuka bardzo, bardzo, bardzo. I szczególnie ten wątek właśnie dotyczący tchórzostwa, chociaż musical Petarda uważam, że tak warty zobaczenia, że jak nie byliście, nie byłaś, nie byłeś, idźcie, zachęcam, warto, warto, warto.
No i właśnie ten fragment o tchórzostwie, on jest pokazany w końcowej scenie przez Józefowicza w bardzo mocny sposób, bo to jest też prawo końca, w momencie, kiedy tak się kończy sztuka. Nie chcę spoilerować za dużo, ale no pewne rzeczy i rozwiązania są tak niesamowite w tej sztuce, że nie będę opowiadać sztuki i wszystkich myków, które tam są. Natomiast no, do tych rozważań o tchórzostwie jednak posłużę się Bułhakowem i fragmentem powieści. Jeszua powiedział do mistrza: tchórzostwo, mistrzu, jest jednym z najcięższych grzechów. Tak, wiem, odpowiedział mistrz. To największy z grzechów. Porażający tekst dla mnie. Zostawiam cię z tym tekstem, no ale oczywiście chcę nawiązać do asertywności, bo tchórzostwo w ujęciu Bułhakowa nie oznacza tutaj tej odwagi fizycznej. I w ogóle w asertywności nie zawsze będzie, czasem zdarzą się jakieś tam sytuacje, gdzie też odwaga fizyczna jest potrzebna, ale przede wszystkim właśnie potrzebna jest ta odwaga psychiczna, odwaga y, siebie. I teraz w Mistrzu i Małgorzacie nie, y, nie ma mowy o tej odwadze fizycznej, lecz y, ma, jest tam poruszony temat zdrady własnego sumienia, rezygnacji z prawdy, rezygnacji z działania w zgodzie ze sobą. No i ta rezygnacja jest pod wpływem strachu. A asertywność to właśnie postawa odwrotna do tchórzostwa. To umiejętność wyrażania siebie z szacunkiem, także wtedy, gdy inni mogą, inni mogą się z tym nie zgadzać. I właśnie to jest odwaga w komunikowaniu prawdy, nawet jeśli grozi to utratą aprobaty, pozycji czy świętego spokoju. Także odwaga, brak tchórzostwa, ważny bardzo temat w asertywności. I przypomnę jeszcze na koniec moją taką ukochaną definicję, którą sobie wypracowałam asertywności, że wiem, czego chcę, działam właśnie z odwagą, czyli bez tchórzostwa i szanuję ludzi, siebie i innych, ich prawa, ich potrzeby, swoje prawa, swoje potrzeby. No właśnie, tchórzostwo. I zostawiam Cię z tymi tematami i z rozważaniami, hmm, co by było, gdyby Poncjusz Piłat, który wierzył w niewinność Chrystusa, zachował się inaczej. No to by dopiero było ciekawe. No ale to już jest przeszłość. A teraźniejszość i przyszłość możesz sobie kreować tak, jak chcesz. Na przykład w odwadze i w braku tchórzostwa. Dzięki za dziś. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.